Witam po raz kolejny w moim filmiku. Dziś będę czyściła ten oto narożnik, który jest dość mocno przybrudzony. Nie wiem, czy dobrze widać na tym, czy będzie dobrze widać na tym filmiku, bo mój ekran jest popękany i nie za bardzo widzę, co kameruję, więc musicie mi wybaczyć. Za jakieś pomyłki słowne też przepraszam. Tutaj mamy plamę, tu mamy plamę, tu jest dość widoczna plama. Ogólnie cały jest przybrudzony, ja to widzę na żywo, na filmie nie za bardzo. No ale tak teraz porobili te telefony, że wszystkie doskonałości idzie ukryć. Ostatnio nawet koleżanki nie poznałam, tak się zmieniła <laughs> przez Photoshopa. Odkurzacz już szykowałam. Wodę mam też tutaj. Wodę używam zawsze ciepłej wody, nie za gorącej. Na 5-litrowe wiadro wsypuję 8 gramów proszku, może być 5 gramów, ja wsypuję troszkę więcej. Takie wiaderko proszku używam tylko tej firmy Karcher i to nie jest jakaś reklama, nie wiem co, jest bardzo dobry ten proszek. Starcza mi, na pewno mam drugi rok to wiaderko i jest połowa jeszcze proszku, jak widać. Za nie zapłaciłam około 300 zł. Być może są teraz taniej, być może drożej, nie mam pojęcia. W każdym bądź razie przystępuję do czyszczenia. Ja najpierw włączam odkurzacz, a później dopiero pompę. Włączając pompę, trzymam już przyciśnięte tutaj przycisk, to żeby rzucało wodę, żeby nie było, żeby mnie nie spaliła pompy po prostu. Ja najpierw sobie opryskuję to miejsce, od którego zaczynam czyścić, tak? Bo moim zdaniem ma to wpływ na czyszczenie takiego łóżka. Nie zamoczysz go w ten sposób, nie wiadomo jak, nie bój się. U mnie przeważnie do 2 godzin jest wszystko suche. I czyszczę go w następujący sposób. Na filmie może nie zauważycie, że będzie on od razu lśnił, ale zaraz pokażę Wam, jaka będzie woda po wyczyszczeniu kawałka tego łóżka. Ja na przykład widzę, że woda leci brudna.
Z łóżka to jest się w stanie zauważyć. Jeszcze lepiej pokazuje to odkurzacz firmy Karcher, bo ma przezroczystą tą ssawkę i tam można widać, tam jest widoczna ta woda lepiej. Ale tutaj też mogę, ja jestem w stanie odróżnić już po takim okresie, jaka jest ta woda. Woda nam się kończy. Wyłączam odkurzacz. Ja już czuję po... Dokładnie, jak widzicie, skończyła się nawet, zaciągnęło delikatnie powietrza pompa. I teraz pokażę Wam, jaka jest woda po wyczyszczeniu tego kawałka. Ja na przykład widzę różnicę, ale wiem, gdzie jeszcze muszę doczyścić, tak? A woda jak wygląda po wyczyszczeniu? Proszę bardzo, to jest ten kurz, który był niewidoczny. A to jest woda. Tak więc woda jest czarna. Teraz musimy się tej wody pozbyć. Tu była ta plama, którą Wam pokazywałam. Gdzieś mniej więcej w tym miejscu to była plama od, nie wiem, czy kawy, czy czegoś innego. No nie mam pojęcia, jakiegoś soku może, ale w każdym bądź razie nie widać tej kawy. Ja widzę różnicę, mam nadzieję, że Wy ją też zobaczycie. Co Wam chcę powiedzieć? Na koniec wsadzę jeszcze może filmik, jak wygląda całość wyczyszczona. Jak na razie widzicie, wyczyściłam tylko ten kawałek. Jest dla mnie bielszy, ten jest żółtszy. Mam nadzieję, że to Was zachęci do kupna takiego odkurzacza, bo w domu naprawdę jest niezastąpiony. Wypróbowałam na sobie i ja jestem bardzo z niego zadowolona. Muszę Wam powiedzieć, że kupiłam taki sam sobie do Polski, tylko że teraz ten model ma lepiej skonstruowane te rzeczy. Nagram o tym wideo, jak będę w Polsce. Pokażę Wam, jak wygląda ten lepszy model, że tak powiem, z 2020 roku.
Dobrze, tak więc wrzucę potem krótki filmik, jak będzie po.